Bez Andersa, nie mylić z generałem, bez wsparcia sił zbrojnych Słowacji i bez małego palca w młodzieżowej ręce przyjechała ferajna z Gorzowa, mowa o Oskarze Paluchu, do Torunia i choć może tych pierników strasznie się, Patryku, nie pojadli, to można powiedzieć, że ten prawie że stanął w gardle torunianom.
Tak, a jeśli jesteśmy już w tych klimatach żywieniowych, to ja takie mam porównanie, jakbym sobie tak usiadł w restauracji, jak to kiedyś miałem sposobność w Ostrowie po meczu z Wilkami Krosno, usiadłem sobie i włączyłem jakiś mecz Ekstraligi wtedy, to jakbym tak sobie usiadł z jedną kanapką przed tym pierwszym biegiem, to tak <laughs> pomyślałbym, szybko ją zjem, bo tyle emocji. I tak pierwszy bieg, drugi, trzeci, bo w pierwszym i trzecim nie było mijanek, ale się działo, a potem to bym sobie jeszcze zamówił deser, trzecią kawę, lody, jeszcze jakiegoś arbuza na koniec, bo już potem nic się nie działo. 8 mijanek, oczywiście zakrztusiłbym się dopiero na 15 bieg, bo tam były aż 3, ale z 8 mijanek, które naliczyliśmy z Darkiem, to właśnie aż 3 były, tak jak mówię, w tym 15, więc naprawdę nudny mecz. Aż chyba, Darku, 1, 9, 1, 11 remisów?
Tak, bardzo dużo było tak naprawdę, namiętnie one szły i tylko zdarzyło się kilka razy, raz 5-1 tylko padło w tym meczu i to akurat dla gości, a tak to było, no można powiedzieć, szło jak gruda, czy jak po grudzie, czy gdzie tam gruda ta by nie szła, bo nie dali sobie po prostu odskoczyć gorzowianie, to znaczy pierwsza seria poszła bardzo fajnie dla Torunia, w ogóle to było już 6 punktów przewagi nad Gorzowem. Jak pamiętamy, wtedy w pełnym składzie było 47-43, tak Toruń jechał, kiedy Stal była w 12 kolejce, <laughs> zawitała na Moto Arenę. Tutaj natomiast właśnie i bez Martina Vaculika, który wraca na rewanż, bez Andersa Thomsena, który generalnie, szkoda mi go, bo u ciebie, u nas w wywiadzie, jak byliśmy na meczu Stali w Lublinie, to mówił, że on już nie może się doczekać tego GP i tam mu nie poszło i potem oczywiście banda wypełniona pierzem.
A tam było, chciałem powiedzieć właśnie, nie lubi tej, za ciężkie powietrze było w Glasgow.
To już w ogóle swoją drogą. No i tutaj też Anders oczywiście, który ma już koniec sezonu, jak to Stanley Chomski powiedział, bo złamał dwie kości. No i do tego właśnie ten Paluszek, czyli Oskar Paluch. Nie mają tutaj, Mateusz Bartkowiak 2 punkty robi, co prawda w juniorskim, ale to jest żadne wsparcie, przepraszam. Oczywiście Paluch też nie był jakiś nie wiadomo jak fenomenalnym zawodnikiem w tym sezonie, ale mimo wszystko mają Bartka Zmarzlika, człowieka, który oddaje i który zabiera.
<laughs> To zaraz mi rozwiniesz, kolego. Faktycznie, ale Hurysz nie robił żadnych punktów, więc choćby nawet za tego Hurysza może by coś wyciągnął w tym juniorskim, chociaż remisik, wtedy by było w ogóle może nawet remis meczowy, a tak naprawdę to fatalnie ten APATOR wygląda, nie wiadomo, co tam tak naprawdę się dzieje, co z tym Jackiem Holderem. Wiadomo, że niemożliwością było fizyczną, żeby przewiózł swoje motocykle z Glasgow tutaj, ale tak naprawdę nie wiadomo, czy chciałby i mógłby, bo to zupełnie inne tory, jak to było widać po chłopakach naszych i właśnie tych anglosaskich w Glasgow i w tej polskich ligach, bo jak widać po takim sztosie, który miał przecież nie tylko, w ogóle, a propos, nie tylko w Grand Prix Challenge, ale i przecież w Grand Prix ostatnio też świetny wynik, a tutaj robi piach, ale tylko i wyłącznie, zaraz do tego dojdziemy, tylko i wyłącznie na papierze, bo jak przejrzymy sobie biegi i to, że raz nie dojechał, to naprawdę z jego doświadczeniem, z jego ostatnimi występami, dla mnie to była fatalna w skutkach decyzja odsunięcie go za karę na ten bieg 14, żeby jechał tam Lewandowski, bo on tak nie dość, że wyprzedził Woźniaka w pierwszym swoim starcie, potem Hansena, a Hansen jechał w biegu 14 i naprawdę była szansa na to, żeby coś powalczyć o 4-2 albo nawet 5-1 z Przedpełskim, który świetnie wystartował i nie dał się dogonić.
Tak, tak.
No ale oczywiście tutaj muszą być fochy i wymienianie zawodników, także to się źle skończyło dla Torunian, bo naprawdę on aż tak źle nie wyglądał. Chociaż słyszałem, że były jakieś gwizdy, wyzywania i tak dalej. Nawet chyba Jack nie wyszedł po meczu na spotkanie z kibicami. To akurat niefajne.
Tak, no to wyjście, nie wyjście w zasadzie po meczu może też być mniej więcej spowodowane tym, co się stało w biegu 10, czyli generalnie to, że on został wykluczony z niego i to w kluczowym momencie, bo tam jechał Bartkowiak z Hansenem, a Lambert z Jackiem.
No tak.
Nie, masz rację, Patryku. Wizualnie, optycznie Jack to nie był, oczywiście tam wtedy lepiej pojechał, no, słaby miał początek w poprzednim spotkaniu Torunia z Gorzowem, natomiast tutaj Bardziej to, lepiej to wyglądało wizualnie jednak niż punktowo, to jednak może to zaważyło, to był wielki pech, to jeszcze do tego przejdziemy. Jeżeli wy, kochani, chcielibyście na przykład, żeby i u nas był piach, to patronite.pl/parkmaszyn. Apelujemy, apelujemy, wszyscy wspierają.
Ale mówi, że będziemy wtedy z Madagaskaru czy z Madery nagrywać?
No, pytanie, na ile pozwolą, wiesz, to trzeba pogadać z zarządem, bo dopiero ich aż czterech, czy tylko czterech. Natomiast zachęcamy, kochani, jeżeli chcielibyście, żeby było więcej tego, co w wakacje, bo to macie tutaj na social mediach Park Maszyn, na Twitterze, Instagramie, czy na Maszyn Park na Facebooku, Patrykowa grupa otwarta, zamknięta tylko dla patronów i to nie wszystkich, to no właśnie, jeżeli chcecie więcej z nami w interakcję wejść, to polecamy się, bo chcemy się rozwijać i tak dalej. Ciężko, ciężko, bo jesteśmy niszą, telewizję i rozmaite fakty, wszystko to opanowały, a my się gdzieś tam
Darku? Darku, ja tylko chcę powiedzieć, że my nie jesteśmy z Polski, znaczy w sensie mówimy do was z zagranicy, więc przez chwilę przestaniemy być po prostu skromni, a przynajmniej ja tą pałeczkę przejmę.
farbowane lisy.
I powiem tylko, że te ostatnie 3 tygodnie pokazały, co jesteśmy w stanie zrobić i myślę, że to nam nieźle wychodziło, bo i klipy, i wywiady, i w ogóle ta cała otoczka. Raz, że my się tam czujemy jak te ryby w wodzie, a dwa, chyba ta woda wcale nas nie gryzie i nie chce, żebyśmy uciekali, tylko że niestety nasza praca jest taka, że nie możemy być na miejscu, ale to była taka próbka tego, co bylibyśmy w stanie zrobić, gdyby nas w tej Polsce było więcej. A jest jak jest i tyle. Włączam się z powrotem w tryb Polaka. Fajnie, że tam byliście, pomogliście nam zaistnieć. Jesteśmy malutcy.
Przywary. Ty jesteś mały i do tego owłosiony.
46, 44.
Dobrze, <laughs> tak jest, z dwoma punktami.
Tak, tak jak mówię, tej walki jak na lekarstwo, chociaż no niestety, stety, creme de la creme, czyli ten 15 bieg fantastyczny, fantastyczny Dudek, Zmarzlik, tasowanie się, działo się tam niesamowicie. To nam wynagrodziło to, że troszeczkę można było się znudzić przez resztę tego meczu. Tylko 3 uderzenia, niesamowicie, jak to w ogóle brzmi, z tak osłabionym zespołem. A jak to <laughs> mówi pan Lorek, Sawka mówił, że w ogóle nawet nie rozmawiali o tym, czy ta Stal przyjeżdża osłabiona, czy nie. Oni tak naprawdę chyba nie wiedzieli. I więc nie dało się olać tego meczu, ale jak to wyglądać? Bieg pierwszy, bieg drugi i, kochani, bieg siódmy i 15. To są wszystko, co wygrywała APATOR Toruń z tak osłabioną drużyną, ale jak bardzo zmotywowaną Stali Gorzów, gdzie swoje punkty robi Hansen i Jasiński, i ten Bartkowiak robi trójeczkę. No i oczywiście Bartek jest dla siebie klasą, ale ostatecznie troszeczkę nudno, przewidywalnie po starcie i tak naprawdę do mety, ale taka to bywa jednak ta Motoarena w tym roku, że wyjątki to stanowią właśnie te wybitne mecze, gdzie dużo się dzieje. To nie był taki mecz, ale myślę, że będąc stalowcem, w sensie Łukasz, gratulacje dla twojej drużyny, czy Adamie, mówię tutaj o naszych oglądaczach, słuchaczach, którzy wspierają ten klub, to naprawdę szacun, bo tak jak mówił Darek, tutaj już przygotowywał ten grunt pod to, niesamowity hard ducha pokazali i <laughs> jakkolwiek, jeżeli jest jedna drużyna, która się należą play-offy, czy nawet już medal, to no po tym meczu to jest Stal Gorzów.
Tak, to jest, można powiedzieć, obrona przez atak i to w najgorszym, można powiedzieć, położeniu, bo w narożniku. Wiesz, do połowy spotkania tak naprawdę ciężko było przewidzieć, w którą to stronę pójdzie, bo choć Gorzów kolekcjonował namiętnie te... Znaczy ja bałem się, powiem tak, bałem się. Przewidywałem, że Toruń może odzyskać tę inicjatywę, dlatego że kolekcjonowali namiętnie zera zawodnicy drużyny gospodarzy. Z drugiej strony jechali bardzo dobrze i zarówno Hansen, który dołącza w końcu pod nieobecność Waculika, za którego poszła ZZ-ka, do Woźniaka i do Bartka Zmarzlika oczywiście, i oni po 5 punktów roją w tych pierwszych 7 biegach i to jest właśnie to, ale potem, uwaga, uwaga, kolejna trzecia seria i 4 punkty, no ten 5-1, jedyny właśnie taki rezultat w biegu dziewiątym, kiedy to Woźniak ze Zmarzlikiem, Dudka i Przedpełskiego na tego pierwszego wystrychają. No i potem z kolei tylko 2 punkty robią więcej niż od Torunian goście, ale z drugiej strony wygrywają wszystko indywidualnie. No i tu się robi naprawdę już nieciekawie przed nominowanymi.
Właśnie to jest to, Darku, że właśnie te dwa uderzenia, para Woźniak, Bartek, którzy mogli z tego wyciągnąć maksa, gdyby nie to, że jak genialnie pojechali sobie parą w biegu dziewiątym, bo przecież Bartek pięknie pokazywał Woźniakowi mała, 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 jedziemy i fajnie to wszystko wyglądało, to niestety 11.
Zmierzasz.
Chociaż gdzieś tam słyszałem jakąś opinię, że tam Bartek jednak spodziewał się chyba, że obok niego jedzie Woźniak, a nie Dudek. I to go zmyliło i że to tak ponoć wygląda na tym torze. Nie oglądałem tego trzeci raz czy czwarty. I dlatego jakby nie był świadom, że za nim jest Woźniak. I jakby tutaj tak próbował go wytłumaczyć. No jakby, Darku, zdarzenie, kochani, z dziewiątego biegu to nie był inny człowiek niż w 11, tak? Więc to jest też zawodnik, który chce pomóc drużynie, więc o złe zamiary bym go jednak nie posądzał dwa biegi później przynajmniej. Chyba że jakaś kłótnia była o grilla, którego ktoś nie zagasił ostatnio między chłopakami.
Nie, nie.
Bo wiem,
Dlatego kipa, słuchaj, w materacu, <laughs> ale to inna historia.
że blisko się trzymają razem, ale no coś tu nie zagrało w tym 11 i te dwa biegi wygrali, ale mogło być 5-1 nawet właśnie tak jak Darku zaraz tutaj będziesz gadał.
Bartek. Tak, to jest to, co na początku mówiłem, czyli Kto oddaje, ten zabiera i tak dalej, bo Bartek był bardzo szybki, to fakt, i on pocisnął po tej małej, jak TGV, no tylko, że jeżeli nawet uwierzyć mu, że no nie wiedział, że to jest Szymon Woźniak, to po prostu i tak jest błąd, bo to było jak no nie widział, nie?
No. Aha, to to. No.
No a kto, ja miałem wiedzieć?
No tak.
Nie, więc to jest akurat minus, szkoda tylko, że to w ogóle wiesz, ja jest tak, ja zawsze tonuję te nastroje antyzmarzlikowe, w sensie w ogóle, ja uważam, że nie jedyny Bartek ma jakieś rzeczy za uszami, czy w ogóle bardziej to Zmarzlikowi robi jednak telewizja, inni robią niestety niełaskę, czy przez tę telewizję i różne prasy w niełaskę popada Bartek. Natomiast to był klasyczny taki przykład, którego nie da się wybronić, bo raz, że on popełnia, okej, wychodzi musi, bo nie będzie wolny, nie będzie chciał, mógł, z drugiej strony mógł trochę przewidzieć, nie chciał hamować, oczywiście mi się łatwo z kanapy o tym mówi, ale potem jak już jechał właśnie to przez to, że nie zauważył Szymona, to go wyhamował strasznie, tak go wyhamował, że Szymon po prostu zrobił jedno wielkie kuku w biegu 11, no i w ogóle poszedł ten bieg, ile to było?
Tak.
2 do 4 chyba w tamtym, o ile dobrze pamiętam, zamiast 1 do 5.
Tak.
Natomiast zapomniałem, co jeszcze chciałem powiedzieć, więc oddam ci głos, Patryku, i przypomnę sobie te moje...
No, przyczynił się, jakby nie było Bartek do czterech mijanek, <laughs> czyli w połowie w tym meczu, bo tutaj właśnie przez to, że wstrzymał Woźniaka, to jak to wstrzymał ziemię, ruszył słońce, czy na odwrót?
Tak. Jak Kopernik, dokładnie.
Tak jest, <laughs> wstrzymał Woźniaka, ruszył Dudka, <laughs> to oczywiście te trzy mijanki z Dudkiem w biegu 15, więc jakby tutaj jest to, do czego się przyczynił, czyli no, połowę show to jego.
Mikołaj Zmarzlik.
Punktowo to w ogóle jakiś kosmos, te 19 punktów, tylko dwa razy stracone punkty i to się właśnie wydawało, Darku, tak jak mówisz, że wydawało, to się wyglądało bardzo ładnie, bo jak Przedpełski, jakby nie było nie najlepszy zawodnik tej drużyny toruńskiej, przyjeżdża przed Zmarzlikiem i to świetnie się broniąc w tym pierwszym biegu, no to się wydawało, że to tutaj będą te baty, które zapowiadano. A skończyło się inaczej.
Skończyło się inaczej dzięki oczywiście z jednemu zawodnikowi, który nazywał się Patryk Dudek. Paweł Przedpełski zdobył 10 punktów i to był o wiele lepszy mecz w 5 startach niż wtedy, kiedy to było... O nie, znaczy nie, przepraszam, co ja mówię?
6,
9 tam 9 plus 3 było, tam nie było aż tak źle, robił te bonusy.
6, 6.
W 6, w 6, w 6. Patryk Dudek, 11 plus 1, człowiek, który na końcu w końcu zatrzymuje Zmarzlika po kapitalnym pojedynku i zapewnia 2 punkty Toruniowi. Jack Holder 5 plus 2 i właśnie to pechowe wykluczenie za to, że nie ogarnął gdzie, w którą stronę i jak ma jechać. ZZK całkiem nie najfatalniej, 9 punktów robi, bardzo o wiele lepiej niż Gorzowska. Robert Lambert 12 plus 1, praktycznie kopia tego, co w 6 startach, co wyczynił wcześniej w sezonie. Denis Zieliński 3 plus 2, o wiele lepszy występ i Krzysiek Lewandowski mimo 2 zer w 4, 5 punktów, to jest 8 plus 2, wtedy było tylko 4 punkty, a przeciwnicy to był Paluch i Stojanowski.
O.
A Mateusz Afelt? Mateusz Afelt oczywiście jak zwykle wolał podpiwek.
Tak, bezalkoholowy, ale jest tak, jak jest, że no, mają ci krzyżacy tych czterech asów swoich i tutaj jak zwykle w tym sezonie jakiś tam odpada. Najczęściej to jest jednak holder, bo tak jak mówimy, że te ostatnie wyniki gdzieś tam się broniły na tych arenach międzynarodowych, ale jak sobie tak przerzuciłem jego ostatnie wyniki ligowe, no to było mocno przeciętnie, tak, bo to przecież było z Spartą 2+1, bo to było przecież 4+1 z Motorem, bo to wcześniej nawet z GKM-em Grudziądz to było 6 punktów, więc w ogóle u siebie, tak? Ale gdzieś tam zawsze te zera łapał, a tutaj, no tak jak mówię, no przywoził tych zawodników dość kluczowych dla dzisiejszego widowiska ze strony Gorzowa i dlatego mocno mnie dziwi jednak ten jego brak w tym 15, no bo 14, no bo no to nie tak, to panowie z Apatora, to zimna głowa tutaj wygrywa play-offy, a nie takie się podpalanie i gdzieś tam rozpamiętywanie innych meczów, innych biegów, dojechał, nie dojechał.
Mhm.
Walczymy o wynik, czy tutaj będziemy kazać się bawić jak w piaskownicy?
Różnie to bywa z tymi zawodnikami, rzeczywiście, no ale Patryk Dudek nie miał takiej prędkości tak naprawdę mimo już, to nie był mecz Patryka Dudka, najlepszy od 6 lat sezon w Ekstralidze, jeśli chodzi o średnią biegową, ale dopiero właśnie te pazury tak naprawdę pokazał w ostatnim biegu, wtedy to chyba się tak na dobre wkręcił, no bo wcześniej to co, bieg siódmy to na przykład był klasyczny senior booster, kiedy wygrał ten bieg. No i wiesz, tak naprawdę tutaj toczyły prawie, no inaczej, to nie wygląda tak źle, jak patrzysz na ten Toruń i myślisz sobie, Matko Boska, jak oni wcześniej jeździli, no ten Jack tak naprawdę tylko i wyłącznie to jest ta objawa, gdybyśmy komuś mieli robić lewaty, nie, przepraszam, ale gdyby kogoś trzeba było wykurować, to tylko i wyłącznie ten. Natomiast to źle nie wygląda, ci juniorzy zrobili swoje w biegu juniorskim, można było lepiej, można, ale Denis Zieliński jedzie bardzo dobry mecz, to jest chyba, nie wiem, najbardziej, nie wiem czy niedoceniony, ale powinien być doceniony bardziej niż jest za te 3+2, bo on w każdym ze swoich biegów przywozi kogoś i to, o ile dobrze pamiętam, raz Jasińskiego chyba musiał zrobić, zaraz sprawdzę.
No tak, w biegu
Tak, w biegu ósmym.
juniorskim tam Krzysiu Lewandowski świetnie pokonuje ostatecznie Bartkowiaka. Też się wydawało tam, że
No.
będzie ostro, ale dwie mijanki i właśnie z tego co kojarzę, to chyba i Zieliński Hurysza i Lewy Bartkowiaka, więc tutaj mówię, to jest ten początek, który zapowiadał świetne widowisko, którego niestety nie ujrzeliśmy w następnych biegach tak bardzo, chociaż właśnie podbudowywała ta postawa właśnie Hansena, no właśnie tak jak mówisz, tego Zielińskiego, jakby tutaj to się wszystko broniło, ale to tak właśnie z perspektywy poszczególnych zawodników, a nie tego, tej dramaturgii też oczywiście, ale nie no tych mijanek, tak, nie wiem teraz, czy to można tak nazywać, czy nie można, bo pan Cieślak chyba ostatnio zabronił.
Tak. Tak. Oni już się kłócą, co jest mijanką, co wyprzedzeniem. Nieważne, my robimy swój program i definiujemy się na nowo. To, co chciałem o Zmarzliku powiedzieć a propos tego właśnie negatywnego PR-u, że oczywiście nie mogła telewizja puścić powtórki biegu 11 z tym właśnie zdarzeniem. Kompletnie zostało pominięte, a moim zdaniem to było najbardziej kluczowe. Nie jakaś tam inna mijanka gdzieś, tylko właśnie akcja Bartka na Szymonie. W takim razie, Patryku, dam ci tutaj popastwić się trochę dla naszych słuchaczy podcastu, bo wychodzimy również w audio, jeżeli jedziecie, a jeżeli piliście, to oczywiście wideoblog zespół Patryku Stali Gorzów.
Szymon Woźniak 8 plus 1 w 6 startach, w tym jedna trójeczka, jedna dwójeczka z bonusem i w ogóle też brał udział w dwóch tych biegach wygranych drużynowo przez Stal Gorzów.
Mhm.
Wiktor Jasiński całkiem nieźle, bo 5 plus 2, nawet powiem wybitnie, bo nawet trójeczka się przytrafiła w 5 startach. Bartosz Zmarzlik traci punkt tylko w pierwszym swoim starcie z Przedpełskim, w ostatnim z Dudkiem. Tu i tu była walka, chociaż mijanek w pierwszym nie było. Za Vaculika, ZZK, no 6 punktów w 4 startach, więc
Tak, Hansen i Jasiński nie robią, a Szymon i Zmarzlik trójki.
tak jest. Bez rewelacji, a jednak wynik jest jaki jest. No i ten Hansen, właśnie to objawienie w pierwszym biegu i potem też 3 świetne biegi, więc 9 uzbierał w 6 startach. Bartkowiak, tak jak mówiliśmy, też powalczył w biegu juniorskim, za to plus, potem 0-1, 3 w 3 i Oskar Hurysz, no niestety, ale 2 starty brakowały do olimpiady.
Dokładnie, nie pojechał, ale może załapie się na mistrzostwa Europy. Wielkie uznanie dla Patryka Hansena, który robi brudną robotę i na początku, i oczywiście przydarzały mu się słabsze biegi. Szkoda ich, ale to też nie były biegi, które były w słabej obsadzie, bo na przykład bieg 13, no to był Dudek i Lambert. Tak został ustawiony pod numerem 5, że to on miał jechać właśnie z Bartkiem Zmarzlikiem w biegu 13, czyli tym najmocniejszym. Natomiast mimo wszystko robi fantastyczną robotę. Bieg 14 to jest przede wszystkim tutaj nie partacze, tak, i do niego jeszcze dostosowuje się Wiktor Jasiński, któremu należą się wielkie brawa nie tylko za ten bonus, no oczywiście na lewym można powiedzieć, ale nieważne, tak, to jest Toruń, a Wiktor Jasiński nie ma regularnej jazdy, więc on jest rzeczywiście, może jest sens zostawić go w przyszłym roku i nie brać jakiegoś utalentowanego Duńczyka, skoro swojego chłopaka można wypromować, bo jednak żeby tak jechać mimo wszystko, no ja wiem, nie mówię, że to będą jakieś 5+2 non-stop w przyszłym roku, ale jestem wielkim fanem Wiktora i tego, że po prostu pokazać się potrafi, bo ta trójka w biegu, przecież słuchaj, no Jack Holder jechał z lewym na niego i Hurysza, no i można było zrobić tam spokojnie 1 do 5 czy 5 do 1 dla gospodarzy, a ten urywa się jak z łańcucha i robi te bardzo ważne 3 punkty.
No Tak, i tak jak mówisz tutaj, no, pojechali ci, oprócz oczywiście Zmarzlika i Woźniaka, którzy tych punktów normalnie nie robią, szczególnie tak na co dzień, bo i Hansen jest czasami zmieniany, jak jest potrzebna jakaś taktyczna, i Jasińskiego to najczęściej w ogóle nie ma, jak nie ma kontuzji.
Mhm.
Hurysz też wiadomo, że tak naprawdę tylko dlatego, że Palucha nie było, więc tutaj te zera to trochę nie dziwią, bo też tego objeżdżenia nie ma, a tu dalej, pamiętajmy, jest 16-latek i nie taki wybitny talent, jak podobno pan Paluch, a więc nic, tylko przyklasnąć.
Mhm.
Oczywiście Zmarzlik, gdyby nie ta strzelba, to tutaj nie mówilibyśmy o żadnymkolwiek wyniku blisko remisu, bo to wiadomo, że on ciągnie i zdobywa prawie połowę tej drużyny, tej punktów tej drużyny, no ale jednak ktoś tam musiał podokładać.
Mhm.
Jak spojrzycie sobie w te rozpiski, to 8 biegów wygrali Gorzowianie, 7 tylko Apatorzanie, więc w ogóle tutaj znowu żarcik, bo zaraz będą komentarze.
Tak.
Oczywiście tutaj rzuca się to, co się stało znowu z tym Apatorem. Nie widziałem wywiadów po meczu, jak to się tłumaczyło, ale to bardzo słaby ten wynik i nie rokuje, tym bardziej, że wraca Zmarzlik, przepraszam, Vaculik na ten rewanż. Chociaż tak jak mówisz, jak ostatnio przyjechali w pełnym składzie, tak, to jeszcze to gorszy wynik nawet zrobili, więc jakby to nie wiadomo.
Mhm.
To chyba jest po prostu żużel.
W takim razie, Patryku, 47-43, tyle było w rundzie zasadniczej 24 kwietnia bieżącego roku. Oczywiście dla zespołu Gorzowa tam prym wiódł nie kto inny jak Kompletowicz Bartosz Zmarzlik, który na Moto Arenie jeszcze go też nie zdobył. A 19 blisko, ale jednak zabrakło dwóch punkcików do ogromnego, dużego, pełnego i tak dalej. Płatnego to już w ogóle. Pytanie, jak sobie teraz For Nature i to solution do tego poradzi w takim składzie. Tam Holder 8+1 zrobił. Pytanie właśnie młodzieżowcy ci sami. Patryku, tutaj co? Gorzów to robi?
Ja myślę, że tylko naturalne rozwiązania.
Aha. Czyli maska, pasem i spać.
Tak jest. Nic więcej, bo jakieś kopanie prądem, takie rzeczy typu tutaj, nie. Wszystko musi być akustycznie w zamkniętym pomieszczeniu.
To dopiero jak Bengazi do Ekstraligi wejdzie. Dobra, przepraszam, bo żarcik.
W zamkniętym pomieszczeniu i wszystko tak jak mówi nazwa zespołu.
Tak jest.
Naturalne rozwiązania, nic więcej. I jedziemy.
Aha. Czyli jaki wynik? Myślisz?
Wiedziałem, że pytanie było podchwytliwe.
Bardzo proste.
No,
75-15.
48-42. Ja myślę, że to też ten Toruń też zawsze może wyskoczyć, to nie wiadomo.
To jest trzeci odcinek nagrywany o Ekstralidze, o ćwierćfinałach, jeśli chodzi o ten miniony weekend. I Patryku, do ciebie pytanie, bo my się już kręcimy w tym wszystkim i w ogóle sobie zaprzeczamy, ale to musi być show, to tylko o to chodzi. Jak widzisz szansę Torunia w takim razie na Lucky Losera? Kto będzie największym kandydatem, kontrkandydatem do tego, jeśli chodzi ktoś z Czewa Wrocław, tak?
No.
Kogo byś postawił na Lucky Losera?
Nie, no tak jak mówię, jakby z tych punktów, które jakbyś sobie szybko wyliczył, panie po techniku, to tam tutaj jest plus 2, a tam dałem minus 6, więc minus 4 dla Torunia, więc jak najbardziej lucky loser.
Nie obrażaj. No ale nie oglądali, wiesz, tych odcinków, trzeba trochę tutaj się... Dobra.
Aha, ty tak.
No ja tutaj, wiesz.
Rozumiem. Aha, kochani, wtorek, przyszły tydzień, z racji tego, że wszystkie mecze są naraz, to chcemy zrobić live'a o tych trzech meczach.
Big picture.
Pierwsza liga będzie miała zwykłe odcinki, a tutaj chcemy, także zapraszamy już z góry i z dołu, i ze środka, i z boku, i wiadomo, po zewnętrznej, i jak tutaj w Lesznie, i po środkiem.
Tak. O matko, i oprócz tego, tak jest, tam na Park Maszyn i na Twitterach i Instagramach i Maszyn Park na Facebooku, tam jeszcze raz przypominamy nasze różne wywiady, a było ich sporo.
Dobre. Na ten wtorek na live.
Jeszcze się, tak, jeszcze liczymy te kilometry, a w ogóle nieoficjalnych, jak na przykład z panem Knopem z Rawicza czy innymi pogadankami poza kamerą, kiedy była wyłączona.
16.
To nie wspomnimy, natomiast to będzie idealna dyskusja, idealny moment, żeby oprócz ćwierćfinałów jeszcze coś od siebie, żeby Patryk powiedział, jak to miło się ściskało Kuźbickiego i oczywiście Marcina Musiała, a patronite.pl to oczywiście .pl/parkmaszyn, to oczywiście tam możecie nas wesprzeć, tam możecie sprawić, że Patryk tych gości naszych będzie ściskał jeszcze mocniej.
Za pieniądze. Tak jest. Socjale nasze, Twitter, Instagram, Park Maszyn. Nie krzywisz się, to nie wiem, o co chodzi, ale ja tutaj jestem.
Ściskanie za pieniądze. Słuchaj, coraz bardziej schodzimy na psy, a ja psy bardzo lubię. No ale może tak być.
To my, a to wy, i to byśmy wszyscy razem, my tu, nasza społeczność Parku Maszyn, jaka jest, taka jest.
O, Anita Mazur nas śledzi na Twitterze, Patryk. Widzisz, jak wyczuła moment?
To ja uciekam.
<laughs> Cześć.